Kubuś, ale chodzi o to, żebyś cały wierszyk powiedział. Czyli ślimak, ślimak.
Ślimak, ślimak, wystaw nogi, dam ci sera na pierogi, o kapusty będziesz tłusty.
Ślicznie. A jeszcze mamo, mamo.
Co, co, co? Goście jadą, no to co? Czemu goście pojechali? Będą mamie powiedzieli. Mama. Do widzenia, do widzenia. Pojechali goście. Co teraz? Czekoladki.
To teraz ostatnią rzecz. Oj, lisku, lisku. Ostatnią rzecz.
Oj, lisku, lisku, coś razu. Oj, lisku, lisku, coś razu.